Kończę tutaj moją podróż po Pomorzu Zachodnim, podróż bardzo ciekawą, bardzo interesującą. Spotkałam wielu wspaniałych ludzi, ludzi, którzy mają pasję, którzy chcą zmieniać Polskę, którzy nie boją się wyzwań, nie narzekają, są optymistami i bardzo, bardzo dużo pracują. Dla mnie to bardzo ciekawa wizyta pokazująca region z wielkimi ambicjami, z wielkimi aspiracjami. Region, który nauczył się być samodzielny, ale na pewno potrzebuje trochę wsparcia, żeby rozwiązać wielkie wyzwania, które przed nim stają, ale jest to naprawdę wizytówka naszego kraju. Przez tą otwartość ludzi, ambicje i samodzielność. Rzadko takie regiony się zdarzają. Także chciałam wszystkim bardzo podziękować i mam nadzieję, że wkrótce tutaj wrócę.
No właśnie.
Szanowni Państwo, jest szansa na kilka dosłownie i nietrudnych, bo pani <laughs> marszałek da sobie radę ze wszystkim, ale jest zmęczona troszeczkę, ale jest do waszej dyspozycji. Bardzo proszę.
Czyli nawiązując do takiego krótkiego podsumowania wizyty w naszym regionie, jakie pani marszałek widzi szanse dla rozwoju tego, tego regionu?
Przede wszystkim szanse dla takiego bieżącego rozwoju macie zapisane w programie dla regionu. Takie regiony, takie kontrakty zostały zawarte ze wszystkimi regionami. Były one wypracowane przecież nie przez Warszawę, ale przez samorządy, przez obywateli. Wskazywaliście to, co tutaj jest najważniejsze. Oczywiście są inwestycje, sprawy, które wymagają tego wsparcia rządowego, czy wsparcia szczególnie w sprawach kultury, Ministerstwa Kultury, ale wydaje mi się, że to są wszystko rzeczy, które możemy zrobić. I czekamy tylko na ciekawe propozycje z waszej strony.
Jeszcze dopytam o sesję, sesję wyjazdową rządu. Jakie są szanse na to?
A to proszę się pytać pani premier i rządu, ale wydaje mi się, że pani premier jest po całej Polsce i byłabym zaskoczona, gdyby tutaj nie przyjechała.
Spotkała się pani marszałek z miłym przyjęciem, ale czy spotkała się pani również z opiniami, że jest źle na, na Pomorzu Zachodnim?
Znaczy, nikt nie powiedział, że jest źle. Ludzie mówili, że wiele się zmieniło, mówili, że są problemy. Mówili o miejscach pracy, o bezrobociu, mówili o problemach mieszkaniowych, o tym wszystkim mówili, ale nikt nie narzekał, nie mówił, że jest beznadziejnie, raczej wszyscy szukali rozwiązań, jak można tę sytuację poprawić. Naprawdę to może jest zaskakujące, ale przez te dwa dni nie spotkałam nikogo, kto, kto by skrajnie narzekał i mówił, że nic tutaj się nie dzieje i nic się nie zmieniło. Wszędzie są problemy i wszędzie są trudności, ale jeżeli ludzie wierzą, że można je rozwiązać i chcą działać wspólnie, to te problemy może, mogą być rozwiązane.
Spotkała się pani marszałek też z nieco innym przyjęciem niż prezydent Komorowski w Stargardzie. Czy mm, można powiedzieć, że Pomorze Zachodnie będzie nadal bastionem Platformy?
To wszystko zależy od mieszkańców, od ludzi, którzy w dniu wyborów podejmą decyzję, na kogo chcą zagłosować, ale mam nadzieję, że nasza, nasza propozycja jest na tyle odpowiedzialna, że warto nam po raz kolejny zaufać. Ale to państwo zadecydują, kogo będą chcieli widzieć w październiku w Sejmie.
Dziękuję bardzo.
Pani Marszałek, przepraszam.
Zaproszona radna, radna Rady Miasta chciałaby zadać pytanie.
My jesteśmy radnymi z mężem, tak się zdarzyło. Nie wiem, pewnie jedynymi w Polsce być może.
Nie, nie jesteście z nami takich marzeń.
<laughs> O, to miło. Pani Marszałek, my jesteśmy przedsiębiorcami i to niestety z branży handlowej.
Dlaczego niestety?
Dlatego, że to jest bardzo trudna branża.
A powie mi pani, jaka branża jest łatwa?
Myślę, że to była, to jest branża bardzo trudna,
Bardzo trudna, bo ona wymaga raz elastyczności, umiejętności kontaktu z ludźmi, szybkiego reagowania na sytuację na rynku, walka o
ale mocno zmonopolizowana, niestety.
Na pewno jest różnorodność i ta różnorodność z jednej strony jest dla obywateli dobra, bo mają prawo wyboru, ale dla was na pewno jest trudna i trzeba znaleźć takie rozwiązania, żeby była zachowana równowaga, żeby były wielkie hipermarkety, małe, małe firmy rodzinne, jednostki.
Jest trudna. Właśnie. I żeby były wyrównane szanse, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale to jest dla nas bardzo ważne.
Ale też się z tym zgadzam i takie rozwiązania trzeba znaleźć.
Właśnie. Co Państwo proponują?
Ale nie może być tak, ale też nie może być tak, że będziemy robili tak, że będziemy siłowo próbowali tę sytuację naprawić. Musimy znaleźć równowagę i mam nadzieję, że Sejm takie rozwiązania przyjmie, ale muszą być i duże sieci handlowe, małe sklepy, małe sklepy osiedlowe i małe firmy, małe piekarnie, małe cukiernie. I to wszystko musi być razem i musi działać w symbiozie, tak jak na całym świecie.
Czyli szansa dla małych jest i będzie w, wa- w waszym programie i waszych działaniach.
Jest i to duże, będzie. Wobec tego nie może być, nie może być dobrze działającego organizmu, a dla Polaków, dla konsumentów ta równowaga i taka sytuacja jest bardzo potrzebna.
Myślę, że tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, dziękuję pięknie i na zakończenie mamy wielką prośbę. Ja mam przepiękną replikę Konstytucji trzeciego maja. Jest to rzecz wyjątkowa, bo są podpisy dwóch pań marszałek. Pani marszałek złożyła właśnie swój podpis. Ze mną są, zapraszam bardzo, tak i króciutko. Dziewczyny z drużyny Szpiku, siostra Natalki Szalkiewicz, którą znamy, która od trzech lat walczy ze śmiertelną chorobą. Dzisiaj chciała być, bo jej marzeniem jest przyjechać do Sejmu. Ja ją zaprosiłam, ale siły i zdrowie jej nie pozwalają. Chciała bardzo dzisiaj się spotkać z panią marszałek. Niestety musiała pojechać.
Tak słabo się zrobiło niestety.
Słabo jej się zrobiło i jest w Poznaniu, ale myśmy przygotowali coś dla Natalki i chcemy, żeby wiedziała o tym. Zapraszam, że Natalko, jesteśmy z tobą, trzymaj się.
Liczymy, że spotkamy się w Sejmie i to niedługo.
Zapraszamy.
Wadziu, nigdy nie byłam statywem.
Dziękuję pięknie. Chcę dodać tylko, że konstytucja będzie licytowana dosyć długo, żeby zebrać środki na rzecz Natalki.
Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy pięknie.